Cześć, witam serdecznie, dzisiaj omówimy kolejnego questa. Tym razem mamy questik z oznaczaniem, ja już tłumaczę, jak go zrobić, ale na wstępie zachęcę do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, żeby kanał się rozwijał, bo dobijamy 10k, a jeśli chcecie mnie wesprzeć, użyjcie kodu SAYKAMSTAR w sklepie. Dobra, co musimy zrobić? Musimy oznaczyć sobie trzy przedmioty. Niepospolity, rzadki i epicki. Jak zrobić to zadanie? Zadanie jest mega proste, jeśli właśnie ogarniamy, o co chodzi w tym oznaczaniu. A wiem, że dużo osób właśnie nie oznacza przedmiotów i niezbyt kuma. Także musimy zrobić coś takiego, że musimy sobie zestakować trzy rodzaje rzeczy, czyli zielony, czyli niepospolity, rzadki, czyli niebieski i fioletowy, czyli epicki. Legendarny to jest złoty i już jego nie musimy robić, tylko mamy właśnie te trzy kolory, jak widzicie, niepospolity, rzadki oraz epicki. Ja tutaj mam epicki, niebieski i zielony. Jak właśnie zrobić tego questa? I zależnie teraz, czy gracie właśnie na padzie, czy na myszce, ja wam powiem po prostu na myszce, domyślnie, żeby oznaczyć coś, to mamy po prostu przycisnąć sobie kółko myszy. Klikamy i mamy taki mark. Jak widzicie, tak to działa. I teraz co musimy zrobić? Jeśli sobie klikniemy właśnie, namierzymy najpierw, wyrzucić musimy oczywiście, wyrzucamy sobie taki item. O, proszę, ja tutaj sobie wszystko wyrzuciłem. No i teraz musimy najechać na niego celownikiem. Weźmy sobie kilof, broń, obojętne. Najeżdżamy celownikiem na miniguna. No i teraz jeśli gracie na myszce i nie zmienialiście żadnych bindów do oznaczania, to klikamy właśnie kółko myszy. Proszę, jest 2 na 3 zaliczone, bo ja sobie już wcześniej na niebieskim itemie testowałem, czy działa i działa. I co teraz, jeśli gracie na padzie? Na padzie po prostu musicie właśnie, jeśli nie wiecie jak oznaczyć, to musicie sobie wejść właśnie w opcję i po prostu szukać właśnie tutaj na padzie. Tutaj macie umieść znacznik, proszę, to jest właśnie to, jeśli macie ten bind. Jeśli po prostu macie inny system, to musicie właśnie sobie znaleźć w tych opcjach pada, gdzie macie oznaczanie, czyli pingowanie. No i teraz po prostu oznaczamy sobie fioletowy item, zielony, proszę, ja już mam zrobiony, może to być potka, czyli można zrobić to na naparzance, no i niebieski. Także tak wygląda ten quest tutaj. Wiem, że najwięcej problemu zawsze sprawia ludziom właśnie jak to oznaczać, bo dużo osób nie korzysta z pingów, bo nie oszukujmy się, ale te pingi często nawet nie są jakoś mega potrzebne, szczególnie właśnie na itemach czy coś. Dlatego wytłumaczyłem, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Dajcie znać właśnie, czy Wam się przydał ten filmik. Musimy trzy kolory, fioletowy, zielony, niebieski oznaczyć i mamy zrobione. Pamiętajcie, że jeśli nie działa Wam na przykład na komputerze kółko od myszki, no to również musicie wejść sobie w opcję tutaj, no i sobie szukacie właśnie oznaczanie, tutaj w komunikacji powinno gdzieś być, łączność o ping, umieść znacznik, bindujecie sobie na jaki chcecie, może właśnie być to myszka środkowy, czyli właśnie w tym wypadku mnie na przykład kółko od myszy to jest, bądź możecie pod inny przycisk to zbindować. Na padzie tak samo szukamy tutaj znacznika, no i mamy questa zrobionego. Dajcie znać jeszcze raz, właśnie mówię, czy Wam pomogłem, bo jestem mega ciekaw. No ja już nie przedłużam, żegnam, trzymajcie się, do następnego, yo!